Wyprodukowanie napojów bezalkoholowych o właściwościach izotonicznych jest odpowiedzią na preferencje konsumentów, którzy coraz częściej sięgają po napoje bezalkoholowe i przywiązują coraz większą wagę do składu oraz właściwości gotowych produktów. Podpiwek jest napojem bezalkoholowym o ciemnej barwie i słodkawym smaku, pozyskanym w wyniku fermentacji. Głównymi składnikami wykorzystywanymi do jego produkcji są słód jęczmienny, jęczmień prażony, woda, chmiel oraz drożdże.
Podpiwek stanowi doskonałą alternatywę dla piw bezalkoholowych i napojów izotonicznych, które w swoim składzie bardzo często zawierają dodatek soków lub innych substancji słodzących, sztucznych aromatów i barwników. I w ramach projektu opracowany został sposób wytwarzania innowacyjnego napoju z naturalnych składników, a w celu zwiększenia właściwości izotonicznych do jego produkcji wykorzystano dodatek wody brzozowej oraz kokosowej. Zastosowane wody zawierają m.in. witaminę C i witaminy z grupy B, składniki mineralne oraz przeciwutleniacze. Kolejnym składnikiem podpiwków jest chmiel, który wprowadza istotne dla zdrowia właściwości, m.in. antyseptyczne, spowalnia proces starzenia skóry i działa pozytywnie na układ pokarmowy.
Odpowiednio dobrana receptura sprawia, że wytworzone podpiwki doskonale nawadniają organizm i wzmacniają jego odporność. Naturalnie występujący dwutlenek węgla przyczynia się do zwiększenia wrażenia sensorycznego i sprawia, że napój jest orzeźwiający. W konsekwencji istotną zaletą podpiwków z dodatkiem wody brzozowej i kokosowej jest ich naturalny skład i wysoka jakość.